Szanowni Państwo, dobry wieczór. Witam serdecznie po inauguracyjnej drugiej kolejce PGE Ekstraligi. W tym pojedynku drużyna Unii Tarnów podejmowała dzisiaj mistrza Polski, drużynę Moneymakesmoney.pl Stal Gorzów. Rozpoczniemy konferencję od zapytania trenera Palucha. Ja pozwolę sobie nawiązać do zeszłorocznej konferencji, którą też miałem okazję prowadzić. Wtedy był z nami również Krzysztof Kacprzak, on wtedy najlepszym wynikiem mógł się pochwalić. Mówił wtedy, że trener Cieślak straszne ścieżki porobił inne w Tarnowie. No, dzisiejszy wynik świadczy o tym, że te ścieżki nadal nie zostały odnalezione przez zawodników Stali Gorzów. Czy tak się stało?
Przede wszystkim gratulacje dla drużyny tarnowskiej. Nikt nie robi żadnych ścieżek, po prostu zawodnicy tarnowscy są dobrze wpasowani, wjechani w ten tor, wygrywają dużo biegów, w przeciwieństwie do nas, gdzie mało zwycięstw indywidualnych było. Iversen, który praktycznie powinien być liderem, zrobił mało punktów. Druga linia również nie pojechała. Jeżeli chodzi o juniorów, to należą się słowa uznania. Krzysztof Kasprzak z Matejem Żagarem zrobili co mogli, walczyli, ale to jeszcze też nie było to. No i szukaliśmy tego odpowiedniego ustawienia, robiliśmy zebrania, jak to wszystko ma wyglądać, jak się przekładać na lepszego zawodnika. No w jednym biegu to poskutkowało, w następnym nie. No, tutaj zawodnicy tarnowscy się rozpędzali praktycznie z okrążenia na okrążenie, byli cały czas szybcy. Ale tak patrząc z przebiegu meczu z początku, no te 50-40, wiadomo, przegrana nie cieszy, ale mogło być gorzej jeszcze.
No właśnie, panie trenerze, czy ta porażka dzisiaj wyjazdowa będzie mocno odbijała się echem na początku rozgrywek, jeżeli chodzi o zespół Stali Gorzów?
To jest początek rozgrywek. My w Tarnowie przegraliśmy w tamtym roku jeszcze wyżej, zdobyliśmy Mistrzostwo Polski. Nie będziemy drzeć szat z powodu jednego występu, tylko będziemy analizować poszczególne biegi, trenować, aby to wszystko lepiej wyglądało u innych zawodników. No i to tyle. No.
Dziękuję serdecznie, tyle trener Piotr Paluch. A tymczasem przechodzimy do zawodnika naszych gości, Matej Żagar, zdobywca 10 punktów w dzisiejszym meczu plus bonus. Jako pierwszy Matej Żagar wygrał bieg dla Stali Gorzów, ale to nie przełożyło się, Mateju, na kolejne zwycięstwa w twoim wykonaniu. Rzeczywiście tor dzisiaj był zagadką?
No po pierwsze też gratulacje drużynie z Tarnowa. Jeszcze raz pokazali, co potrafią na tym torze. A my z roku na rok przyjeżdżamy tu, nic się nie zmienia na torze, tylko nie wiem, co my robimy, nie? Tak szczerze mówiąc. Pod koniec zawodu już mamy prawie wszystko poukładane silnikami, przyjeżdżamy Za rok i to samo szukamy, nie? Także nie wiem, no. W moim przypadku, no nie wiem, ja dużo inwestuję co roku, jest fakt faktem, że kupujesz nowe silniki, jedziesz zawsze na nowych, także może to jest różnica, nie? Ale nie ma co, no szkoda, że nie było więcej wygranych biegów ode mnie albo od moich kolegów, ale tak jest, jest dopiero pierwszy mecz, nie będziemy się załamywać na pewno i tak jak Piotrek powiedział, nie? Może swój początek, znowu fantastyczny koniec.
Dziękujemy serdecznie, tyle Matej Żagar, a tymczasem przechodzimy do gospodarzy. W roli trenera na debiut zwycięstwo z mistrzem Polski, trener Paweł Baran. Prosimy w takim razie o ocenę dzisiejszego meczu.
Muszę przyznać, że bałem się bardzo dzisiejszego meczu. Dziękuję za mecz chłopakom, przeciwnikom. Mimo wszystko, że w przebiegu zawodów wyglądało, że wszystko łatwo, nie było tak, nie ostrzegaliśmy się również błędów. Ale tak jak mówię, rywal też nie śpi, nie próżnuje, dlatego zawodnik po wygranym biegu w następnym przychodzi 0. Cieszę się z tego, dziękuję Panu Bogu za to, że Damianowi nic się nie stało, bo naprawdę brzydko to wyglądało. Wstał, pojechał dzisiaj i dziękuję fajnie. Ernst też myślę, że może być zadowolony z siebie i ja z niego jestem zadowolony. Dalej będziemy pracować tak, aby w kolejnych meczach było jeszcze lepiej.
Dziękujemy serdecznie, tyle Paweł Baran. No i dzisiaj nie znalazł pogromcy w żadnym z zawodników w dzisiejszym meczu. Martin Vaculik fenomenalny, fruwający, doskonały, nie mylący się w żadnym aspekcie.
Tyle.
Martin Vaculik. No to chyba wygląda na to, że prowadzenie w statystykach obejmujesz. Dasz sobie to wyrwać, czy już do końca taki Martin Vaculik będzie?
A po pierwsze, ja bym chciał podziękować rywalowi za bardzo fajną walkę, bo naprawdę myślę, że ten mecz też się mógł podobać kibicom, bo było...
Nie żarto, jaka walka.
Nie no nie było na przykład tak jak kiedyś, że było do 30 albo tak, ale cały czas po prostu ten wynik był taki, że też goście potrafili dorównać nas, czasami wygrać biegi, tak, także to myślę, Matej.
Nie było do jednej bramki.
<laughs> Po drugie, ja się bardzo cieszę z tego, że wygraliśmy to bardzo ważne spotkanie dla nas, bo wiadomo, jeżeli pierwsze spotkanie w sezonie się wygra, to już jest nastawienie takie bardziej optymistyczne, czyli to jest bardzo ważne dla nas. Potem, no ja się cieszę z mojego występu, wszystko jest dobrze, ale tutaj ja sobie nie robię żadne hura, tutaj stan, bo po prostu sezon jest długi, mnie czeka jeszcze ponad 40 imprez, także tutaj na jednej imprezie sezon się nie kończy. I cały czas trzeba być skupiony, ciężko pracować, żeby było dobrze i starać się o jak najlepsze wyniki.
Dziękuję serdecznie. Tyle Martin Vaculik. Czy są jakieś pytania?
Do trenera może. Jak trener oceni postawę debiutujących dzisiaj w drużynie Unii Artura i Kennetha?
Znaczy wszyscy zasługują na dobre oceny. Cała drużyna dzisiaj pojechała, wszyscy wygrali. Cieszę się, że wkomponowali się w zespół. Artur chyba z Marcinem się na torze dogadują. Kenneth również potrafi jechać na naszym torze, także bardzo fajnie.
Dziękuję.
Ja mam pytanie jeszcze odnośnie przyszłego, kolejnego meczu.
Dziękuję. Czy jeszcze jakieś pytania?
Jedziemy do Leszna. Z jakim nastawieniem, czego tam możemy się spodziewać?
Nie wiem, czego możemy się spodziewać. Na pewno to się jeździ, żeby wygrywać i pojedziemy żeby postawić gospodarzom wysoko poprzeczkę, ale to na pewno nie będzie łatwe, bo wiemy, gdzie jedziemy, także spokojnie.
Jeszcze Marcin, mam pytanie. Marcin, dwa słowa na temat meczu w Lesznie, jak ci się jeździ na tamtejszym torze?
Dobrze mi się jeździ w Lesznie, lubię bardzo ten tor, lubię tą nawierzchnię, także ja następny weekend w Lesznie, tak?
Tak.
No, bardzo tam się cieszę i fajnie, cieszę.
Leszno dozbrojone po zęby, nie wiadomo, czy wróci do tego czasu do zdrowia Emil Sajfutdinow, ale Leszno jest kreowane na lidera tegorocznych rozgrywek.
I bardzo dobrze, bardzo się cieszę, że możemy jechać do tak mocnej drużyny, bo dla mnie to jest fantastyczne, jeżeli ja mogę się ścigać z najlepszymi. To jest po prostu taki dar, że o tym marzyłem całe swoje życie, żeby się ścigać z najlepszymi. Teraz jeżeli jest taka okazja, to się nie mogę doczekać tego.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
No, czy to prawda, Marcin, krąży taka plotka tutaj po stadionie już, że po dzisiejszym meczu twój kombinezon nie musi iść do prania?
Mówię tutaj, to są te, <laughs> zawsze biorę Kevlar. Ja tutaj bym prosił nie robić ze mnie jakiegoś tutaj kompletmena, bo to, że się udało, ja się bardzo z tego cieszę, ale mówię, sezon jest długi, trzeba się skupić na swoim i jeżeli po sezonie wszyscy będą zdrowi i szczęśliwi, to wszystko jest ok.
Jasne, dzięki.
Dziękuję bardzo.
Hej.